Szybkie trzy pytania do prezesa Pawła Jóźwiaka. Dzisiaj była konfrontacja w kanale sportowym z Maćkiem Turskim, czyli Hieną. Czytałem komentarze, bo też oglądałem i ludzie uznali, że wygrałeś, jakby byli za tobą.
Wiesz co, no nie miałem co wygrywać czy przegrywać, bo to nie była tak naprawdę konfrontacja, tylko z Maćkiem żeśmy się już parę dni temu wyjaśnili, wszystko się pogodziliśmy i to bardziej było takie pojednanie na antenie, to nie uważam, że to taka konfrontacja. Wiadomo, Maciek jest dobrym dziennikarzem, musiał też zadawać różne pytania, niektóre były takie może trudne, no ale też sobie jakoś poradziłem, ale nie postrzegam tego w takiej kategorii, że ktoś wygrał, ktoś przegrał. Wygrał na samym końcu sport, bo obaj z Maćkiem kochamy sport i to, że my teraz będziemy w zgodzie, wspólnie będziemy współpracować, to przyczyni się do rozwoju sportu. Także jak ktoś tutaj wygrał, to sport.
A jakie są wasze relacje z Marcinem Dubielem i czy będzie ta walka?
No jak najbardziej, on mi zaszedł za skórę, mega przegiął, jeszcze się dowiedziałem teraz, że gdzieś tam biegał za mną, jak chodziłem do punktu medycznego po walce, coś tam krzyczał i wyzywał od złodziei, także Dubiel musi dostać w pierdol, nie?
A wydawało mi się, że już trochę się te relacje ociepliły ostatnio, po ostatnich programach.
To wiesz, no były programy emocje, była dyskusja, no w pewnym momencie te emocje trzeba było stonować, ale prawdziwe emocje jeszcze przed nami, nie?
No to czwarte pytanie, jak się zakończy pojedynek z Marcinem Najmanem i czy oglądałeś dzień z Marcinem Najmanem, bo przyznam, że
Jeszcze nie oglądałem, na razie znam go tylko z opowiadań, słyszałem, że tam jest bardzo dużo było śmiechu. A jeśli chodzi o Najmana, no co, no, jestem głodny walki, rozdrażniony ostatnią porażką, zrobię wszystko, żeby go tam rozszarpać w tym oktagonie po prostu. To wjeżdżam, rozjeżdżam i będę się z nim napierdalał, ile fabryka dała, bo naprawdę chcę tego i jestem głodny zwycięstwa.
Boxdel wpadnie na sparring do Marcina Najmana, bo o tym się mówi? Jak sądzisz?
Nie wiem, nie znam tematu, to trzeba pytać Michała. Myślę, że mam nadzieję, że ten sparring, że w ogóle do niego nie dojdzie tego 20, bo zamierzam z Marcinem wygrać na tyle efektownie, żeby on nie mógł walczyć przynajmniej przez te 2 dni.
Wszystko ode mnie. Wszystko ode mnie. Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo. Może inaczej. Nie życzę mu tego, żeby nie mógł walczyć. Życzę mu, żeby mu się nie chciało walczyć po tej walce. Może tak to ujmę. Dziękuję bardzo.
Bardzo dobrze. Dzięki.
Kłaniam się.